To nie jest nekromancja. Zadanie rozpoczynamy u Wiktora. Po dialogu z nim przenosi nas do spokojnego przejścia, gdzie zbieramy trujący bluszcz, dzwonecznik, chaber, lubczyk oraz bladawiec, obłąkaniec. Przy okazji możemy a, też zabijać stworki, które tam są, zwierzęta, żeby uzyskać dwa razy oko, jedno serce, dwa razy nerka oraz jeden mózg. Gdy to wszystko już mamy, wracamy z tym wszystkim do Wiktora. Jeśli wcześniej uzbieraliśmy te rzeczy, co mówiłam, to ponownie rozmawiamy z Wiktorem. Przenosi nas do labiryntu Wiktora, gdzie on daje nam wskazówki, jak uruchomić zapadnię. Podchodzimy do korby i wybieramy opcję środkowa korba w prawo. Następnie idziemy do dźwigni i ciągniemy prawą. Teraz idziemy do przycisków i wybieramy opcję przyciski D oraz B. Podchodzimy do zapadni i stajemy na niej. Przyniesie nas do miasteczka, gdzie rozmawiamy z Wiktorem. Rozkopujemy wszystkie cztery groby i ponowna rozmowa z Wiktorem. Pokonujemy monstrum. Ponowna rozmowa i kończymy quest. Otrzymamy spleśniałe pestki dyni, gdzie dzięki nim możemy ponownie spróbowa-, spróbować własnych sił z elitką trójeczką.